Dzisiaj się nauczę od takiego trika. No trika, nie takie, no jak umiałam do tej pory. Mianowicie, poczekaj, ja tutaj zaprezentuję.
No, a więc prezentacja. Ale teraz to krzycz.
No dobra, a więc tak. Najeżdżam tutaj łuczkiem, robię jeden okręt i odjeżdżam.
No, ja też tego będę się uczył. Zakładasz swój kanał?
Swój kanał? A ile masz subów?
26!
Na 100 założę.
Okej. Na 100 robię Q&A. Albo na 50. O, na 50 subów robimy Q&A.
Na 100 mnie wypromujesz.
Na 100 go wypromuję.
No.
Może.
Może, może.
To rób.
Ja ci robię content.
Mogę tu stać?
No, chcę.
Czy niezbyt? Czy bym ci przeszkadzał trochę?
Myślę, że patrz, ty mnie teraz nagrasz z 2-3 razy, jak jest do tej pory, co nie? Później sobie, najwyżej ja to od ciebie zależy.
Bez kamer, bez kamer.
No albo patrz, ty mnie nagrasz teraz, jak wygląda do tej pory. Ja jeszcze wezmę z raz na klatę, po prostu to nagram, nie? Oddam ci kamerę już sobie albo przerwę w nagrywaniu, albo ty sobie coś tam nagrasz, co ty będziesz chciał, okej?
Okej. No to jak 3 razy, to z 3 perspektyw.
Na garbo możesz.
Na garba nie, bez sensu, za daleko. No.
Wyglądasz jak profesjonalny kamerzysta.
Profesjonalny youtuber.
To się wydubluję.
Te koło. Musisz dociągać koło.
No, muszę dociągać koło.
Teraz tu.
No. I ogółem no, myślę, żeby teraz z tej perspektywy, jak chcesz.
No.
Myślę, że teraz z tej perspektywy, a później najwyżej mi dasz na klatę, ja tam po prostu nagram, nie?
No okej.
No, teraz tak mogę robić, nie to co.
A kto naprawił? Ja.
A to za darmo? Ty!
Ja, za darmo. Piątek, piąteczek, piątunio. Chcę zrobić daily przez weekend. 3 dni pod rząd. Spróbujmy.
Co to było?
Okej.
Very good.
Very good.
Dobra, ostatnia próba teraz, z tej perspektywy, nie?
Ostejo.
No bo chcę, żebyś miał perspektywę.
Ja się boję, że kołem dostanę.
Ogólnie ja nie wiem, czy ci kołem w kamerę nie rąbnę, jak coś.
Nie.
Łap rower. A. Jak ja lubię tak robić, widzowie.
Co? To na klatę teraz.
Także no, na 100 subów zakładam swój kanał. Co?
No, nagrywamy, a jak?
Masz GoPro?
No, a jak?
Nie, kamera filmowa.
Kamera filmowa, jak? Dobra. To na klatę teraz.
No na klatę.
To rób cięcie.
Czekaj, czekaj, tak jak się przywitałem, tak i zrobię cięcie.
To poczekaj, najpierw się tak przejadę, co nie?
Nie patrz się na kamerę.
No dobra, wiem. Jakby się w ogóle na niej nie skupiać, jakbym jej nie miał, tak? Sorry widzowie, że tak krzyczę, no ale... Oczywiście jak youtuber profesjonalny. Dobra. Dobra. Nosik. Tak zwany. Huh. Jezu. Dobra, to co?
Garba robię.
Dobra. Nie wiem, czy to nagrałem, czy nie.
Co?
Patrz, jak ty jechałeś koło mnie, to nie, to ja takie coś. Dobra. A ja się teraz chyba skapnąłem, że ja nagrywania nie włączyłem. No poczekaj. A nie, nagrywa się. <clears throat> A jak się robiło cięcie?
O, klikasz, ale nie klikaj teraz.
Dobra, to co?
Ja to przytnę sobie.
Dobra, to co? Tak, dobrze? Chyba git. Wyżej? Git? <clears throat> No i git. Za wolno. Sorry widzowie, ale no.
O tak, o tak. Robimy to na korby. Liczenie korb. Od zjazdu w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Prostujesz?
No rzeczywiście.
Łódku nie było.
Poczekaj, bo ci może garb zasłania.
Nic się nie stało? No. A, wyczuwałem, kurde. No.
No.
Widzisz? W końcu za 40 koła. Dobra. Nagrywamy coś.
No.
Oddawaj kamerę.
No dobra, no.
No, a więc teraz widzieliście, jak...
No i nie będzie TikTok. Zdjął mi kamerę z łodzi.
Zdjąłem mu kamerę z klaty. Widzieliście, jak Hubert jeździ?
Stop! Zostawmy tak rowery, ja muszę fotę zrobić.
Okej. Chyba miniatura będzie.
Nowa bluza.
A nie, nie wziąłem tego pilota. Nie będę miał miniatury.
Tak wygląda profesjonalny fotograf.
Co nie nagrywasz? RODO, RODO. Chłopaki to już występuje na którymś filmie, ale... Ej, bo ja tu mam wybór i chyba nie stać jej na życie.
Dobra, zakończ film po prostu i żebraj łapki i subskę.
Ja mam zażebrać?
Tak.
Albo mordy wydarę, ale dużo rodziców tam jest. I wszyscy na mnie patrzą do nas. Poczekaj. Patrz to. Nagrywaj to. Ej, subskrybujesz kanał? Chyba ma aparat słuchowy.
Wyłączony.
Sorry, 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 sorry.
Dobra, kończ, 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 kończ.
<laughs> To zmierza w tą stronę.
Kończ.
Dobra, poczekaj. To muszę zakończyć odcinek, nie?
Ja to za kamerą się rechoczę.
<laughs>
Co się na niego gapisz?
Nie wiem. Jest podejrzany, pewnie handluje twardymi narkotykami. To znaczy tym, no, krzakiem. Tej meliski. <laughs> Meliska to chyba nie krzak. Nie wiem, imbirem, imbirem, okej?
Imbir to korzeń.
Wiem! Ale on handluje.
Dobra, pożegnaj się.
No, dzisiejszym sponsorem jest Woda Cisowa. <laughs> Dobra, już za dużo i tak masz wycinanie, już nie będę.
Okej.
No, a więc no, mam tylko chodź. Dobra, czekaj, bo on zaraz cały skatepark krążymy, jak pójdzie.
<laughs> Żebraj już tą łapkę.
Ja mam zebrać?
No.
No, zostawcie suba i tobie, tutaj zostałem dużo roboty.